Hello, I'm uh, Jon Ølnes.
Dzień dobry, nazywam się Jon Ølnes, jestem project managerem w Signicat, która jest norweskim dostawcą usług zaufania.
I'm product manager Nordic at Signicat, which is a, a Norwegian, Norway-based trust service provider, an identity service provider. I'm gonna talk to you today on digital trust the Nordic way, which is mainly about electronic identity, and it's some about trusted services.
Będę dzisiaj mówił o usługach e, zaufania po nordycku, czyli głównie o elektronicznych dokumentach tożsamości E I D i odrobinę o usługach zaufania.
So, as you probably all know, Nordic countries is what you can call the European region, consisting of five countries.
Zatem, jak zapewne Państwo wiedzą, kraje nordyckie to obszar Europy składający się z pięciu krajów, a te pięć krajów jest bardzo podobnych.
And these five countries are very similar. Political and legal system, culture, and although two of them are not E U member states, Norway and Iceland, they, um, <clears throat> for the practical purposes, for the topic of this talk, uh, they are subject to the relevant E U legislation.
System polityczny, prawo, kultura są podobne i choć dwa z nich nie są członkami Unii Europejskiej, Norwegia i Islandia, to z powodów praktycznych i w związku z tematem tej prezentacji powiedzmy, że podlegają legislacji europejskiej.
There's a long, long tradition of cooperation between these five countries.
Te pięć krajów łączy długa tradycja współpracy.
Uh, we see also that recently the Baltic countries are sometimes added to the cooperation, Estonia, Latvia, and Lithuania.
Ostatnimi czasy Republiki Bałtyckie też są włączane do współpracy, Estonia, Łotwa i Litwa.
And I urge you to have a look at the Nordic-Baltic E I D cooperation, which is an ongoing project to sort of extend eIDAS E I D into a more close cooperation between these, uh, eight countries.
I zachęcam do przyjrzenia się współpracy Nordic Baltic E I D, która jest takim trwającym projektem, który ma jakby poszerzyć eIDAS i zacieśnić współpracę tych ośmiu krajów.
Now, the topic of this speech, all these countries have society infrastructures for electronic identity.
A teraz temat tej prezentacji. Wszystkie te kraje mają struktury społeczne gotowe do E I D.
Uh, electronic identity is that you can use for, uh, banking, private services, government, pension, anything.
Usług E I D, których można używać w bankowości, usługach prywatnych, publicznych, do wszystkiego.
And in all but Iceland, more than ninety percent of the adult population has access to such the use of E I D.
I we wszystkich krajach, e, poza Islandią ponad dziewięćdziesiąt procent dorosłych ma dostęp do korzystania z E I D.
So it's used, uh, for anything by anyone in society.
Więc jest ono dla wszystkich i do wszystkiego.
But how do you end up in a situation where you have this market penetration of E I D?
Ale jak doprowadzić do takiej penetracji rynku przez E I D? Nie ma jednej odpowiedzi i dlatego opowiem trochę o każdym z krajów.
Uh, there's not one single answer, and this is what I'll briefly go through country by country here.
Zacznijmy od Finlandii, w której mamy do czynienia z, z
So to start from Finland, this is an example of what you could call a fragmented but highly regulated market.
rozdrobnionym, ale wysoce regulowanym rynkiem. Finlandia jest jedynym krajem nordyckim i chyba jedynym krajem europejskim, który ma prawo dedykowane specjalnie elektronicznym dokumentom tożsamości.
Finland has, it's the only Nordic country, possibly the only European country, that has a specific electronic identity law. And they've had that since, uh, two thousand five, when they started building their national infrastructure.
Mają je od dwa tysiące piątego roku i wtedy zaczęli budować narodową infrastrukturę, która nie jest oparta o pojedyncze E I D, ale banki mają swoje, a operatorzy, e, komórkowi swoje.
And this national infrastructure is not built on a single E I D, but rather banks have their own E I Ds, and you also and, uh, have an E I D that is jointly provided by the mobile operators.
Więc jest jedenaście różnych E I D, dziesięć bankowych i jeden komórkowy, które wszystkie działają we wspólnej infrastrukturze w Finlandii.
So you have today eleven different E I Ds, ten banks and the mobile one, that all work together in a common Infrastructure in Finland, and uh, we, you will be given a menu.
Także zobaczycie tam menu, wybierzecie swój bank i użyjecie E I D z waszego banku, żeby się zalogować do czegokolwiek, nawet do innego banku.
You will select your bank, and you will use the E I D for your bank to log into anything. That could be another bank even.
Obecnie zarządzają tym tak, że mają brokera, który dostarcza dostawcom usług jeden interfejs, a po drugiej stronie integruje wszystkie E I D i udostępnia je wszystkim dostawcom usług.
Uh, the way they're managing this today is that they have mandated the role of a broker. So the broker will provide one interface to service providers, and on the other side, they will integrate all the different E I Ds and make them available to all service providers.
Na drugim końcu ekstremum rozwiązań mamy Danię, gdzie mamy pełne partnerstwo publiczno-prywatne dotyczące E I D od dwa tysiące czwartego roku.
On the other extreme end of, um, of making a solution, you have Denmark, where you have a full public-private partnership on electronic identity, and you've had that since two thousand, uh, since two thousand four.
Rząd zamówił usługę E I D we współpracy z bankami i jest to jedyne E I D dostępne na duńskim rynku.
Uh, the government procured an M I D service um, in cooperation with the banks, and this is the one and only, uh, electronic identity available in the Danish market.
Teraz to się zmienia. Wprowadzają nowe E I D, które nazywa się MitID, moje E I D.
It's changing now. Uh, they're introducing a new E I D called MitID, My E I D, uh, next year.
W przyszłym roku znowu jest to zamówienie publiczne w takiej samej współpracy.
Again, public procurement process and the same cooperation setup.
Co ciekawe, tym razem wprowadzają brokera tak jak w Finlandii, więc dostawcy usług wybiorą brokera, z którym się zintegrują.
Uh, the interesting thing is that this time they're mandating the same broker role as in Finland. Service providers will select a broker to integrate with.
Może to nie ma za bardzo sensu, jak jest jedno E I D, ale dzięki temu system jest bardziej otwarty i w razie potrzeby można dodać więcej um, aktorów.
Maybe it doesn't make so much sense so when there's only one E I D, but it makes it open to more actors to enter the scheme if needed.
Pomiędzy są Norwegia i Szwecja, które mają takie same rozwiązania.
So in between here, you have Norway and Sweden, where, uh, which have done things the same way.
W tym przypadku rząd nie bierze udziału w tworzeniu systemów E I D.
Uh, in this case, the government has not been involved in the development of the E I D scheme.
Oba kraje mają system, który nazywa się Bank I D, które są w rzeczywistości bardzo różne w Szwecji i Norwegii, ale nazywają się tak samo i tak samo się je zakłada.
Uh, both countries have schemes called Bank I D, uh, and they're actually very different. Norwegian Bank I D is something completely different from Swedish Bank I D, but they share the same name and they share the same way of establishing it by having the banks cooperate to create one common E I D that works for all banks.
Banki współpracują, żeby tworzyć jedno wspólne E I D, które działa we wszystkich bankach. I ten y,
Um, and in turn, then, this, uh, E I D scheme, the Bank I D, is accepted also by government and can be used across for all services.
system Bank I D jest też uznawany przez rząd, więc można go używać do wszystkich usług. W Islandii
Um, Iceland is a bit less widespread, uh, use of, uh, of, uh, of uh, <clears throat> reusable E I D, but about fifty percent of the population has such an E I D.
mniej się używa wielokrotnego E I D, mają około pięćdziesiąt procent populacji. Oni trochę bardziej polegają na loginach przypisanych do konkretnych banków, czyli login działa dla jednego banku, a dla rządu jest oddzielne rozwiązanie, które działa tylko dla rządu.
Uh, they rely a bit more on bank-specific logins. I mean, uh, logins that work only for one bank, and there's a government solution also that works only for government that is being used again. There are some uh, autonomous territories that are part of the Nordics, uh, notably Faroe Islands will launch a separate uh, E I D later this year.
Częścią krajów nordyckich są autonomie i warto wspomnieć, że Wyspy Owcze wprowadzają w tym roku E I D. A jak w tym kontekście mają się usługi zaufania?
So what about trust services in this context?
No nie bardzo. Na przykład w Finlandii E I D nie obsługuje podpisywania.
<clears throat> Well, it's not that much. Finland, for example, electronic identities do not support signing.
Podpisy trzeba składać inaczej, jeśli w ogóle chce się podpisywać.
So you need to do signing otherwise if you need, if you want to do signing at all.
Można przy pomocy E I D potwierdzić podpis online.
Uh, you can do by E I D and, uh, and confirm online that way.
Jedynym kwalifikowanym dostawcą usług zaufania Q T S P jest rząd i nie używa się tego dużo.
The only, uh, Q T S P qualified trust service provider is by the government, and it's not much used.
Dania obsługuje zaawansowane podpisy,
Denmark, the I D supports advanced signatures, which is the solution used in Norway, but the new MitID will not support signing.
ale nowe rozwiązanie MitID nie będzie obsługiwało podpisów, więc będzie jak w Finlandii, gdzie trzeba dodatkowych usług, żeby dodać podpis.
So again, you will end up as in Finland, where you have to have other services to add signing.
W, w Danii nie ma żadnego kwalifikowanego, kwalifikowanego dostawcy.
There's no qualified trust service provider in the Dan- Danish market.
W Szwecji tak naprawdę też nie ma kwalifikowanego dostawcy usług, choć formalnie jest jeden, który oferuje usługi autoryzacyjne, bankowe E I D, obsługują podpisy zaawansowane.
In reality, there's hardly anyone in the, any Q T S P in the Swedish market either, although formally there's one offering validation services. Bank I D supports advanced electronic signatures as well. So that's, that's being used a bit.
Szwedzi trochę tego używają. W Islandii dostawca E I D jest jednocześnie dostawcą podpisów, a w Norwegii jest jeden taki dostawca.
In Iceland, the, uh, E I D provider is also a Q T S P for signing. And Norway is the odd one out here, where when the banks created the Bank I D system, they decided to go for qualified certificates.
Jednak jak banki tworzyły E I D, to chciały iść w stronę certyfikatów kwalifikowanych, więc jest to system oparty na Q T S P, jednak nie ma urządzeń do tworzenia podpisów kwalifikowanych elektronicznych, więc to nie jest podpis kwalifikowany, a zaawansowany podpis z kwalifikowanym certyfikatem.
So it's, uh, it's a Q T S P-based scheme. Uh, but since, uh, they do not provide qualified electronic signature creation devices, however, it's, uh, not qualified signature, but rather an advanced signature and qualified certificate.
Jest jeszcze dwóch aktorów, którzy oferują taki podpis, w tym podpis mojej firmy, która jest kwalifikowanym dostawcą usług dla znaczników czasu.
Also, uh, two other actors offering the same level of signature, and, uh, my company Signature is the qualified trust service provider for timestamp.
Jak to jest używane? Czemu nie ma dużo usług zaufania?
Uh, how is this used? Why is there not so much on trust services?
Po pierwsze,
Well, first thing to note is that there are no requirements anywhere for qualified signature.
nigdzie nie ma wymagu, wymogów takiego podpisu. Jest jeszcze mniej regulacji dotyczących podpisów w ogóle.
There are even few requirements for specific signature level in general.
W niewielu miejscach wymagany jest choćby podpis zaawansowany, ale tych się trochę używa i do niektórych celów są wymagane.
I mean, many, many places where you require even an advanced signature, but advanced signatures are used more or less, and they are being required for some purposes.
Norwegia szeroko stosuje e-pieczęcie, czyli usługi oparte na e-pieczęciach, a Dania i Finlandia usługi przekazu elektronicznego.
Uh, Norway has had a lot of use of e-seals traditionally, services built over e-seals, and, uh, Denmark in particular, also Finland, has a lot of use of e-delivery services.
A to takie niepoleganie na podpisie bierze się z dwóch zasad prawnych dowolności zawierania umów, czyli nie trzeba konkretnie podpisać umowy, żeby ona była wiążąca.
This, I would say, you could say non-reliance on signature is based on, uh, two legal principles: free form of agreements. You don't have to sign an act this or that way to have a legally binding agreement.
Można to zrobić na wiele różnych sposobów.
You can do it, uh, by many, in many ways.
I dowolności dowodów. Można złożyć cokolwiek jako dowód w sądzie.
And there's also free form evidence. You can file anything as evidence in court, uh, in principle.
Jest kilka wyjątków, ale ogólnie tak właśnie jest.
There's some exceptions to that, but yes.
Zatem, jakie są zalety
So what are the pros uh, having uh, national E I D systems covering ninety percent of the, <clears throat> of the population?
E I D, które obejmuje dziewięćdziesiąt procent populacji? Um, oczywiście ja jako konsument mam jedno E I D, którego używam wszędzie.
Obviously, for me as a consumer, I have one E I D I can use for everything.
Jestem Norwegiem, więc mogę używać mojego E I D do właściwie każdego celu w Norwegii.
I can, I'm Norwegian, I can use my Norwegian bank I D for any, purpose, uh, virtually every purpose in Norway.
Dla dostawców usług to też jest wygodne, bo mogą zintegrować system jednego E I D, oczywiście jeśli działają tylko na poziomie krajowym.
It makes it easy for the service providers, of course, because they can integrate one E I D system, at least as long as they operate only on a national level, and um, that's it.
Dla społeczeństwa mm, oni bardzo polegają na E I D, bo są bardzo znane i cieszą się zaufaniem i dostawców usług, i społeczeństwa w ogóle.
And for society, uh, the reliance on those E I Ds uh, is high because um, they are well known and they are trusted by both service providers and society in general.
Taka obserwacja, że wszystkie systemy E I D w krajach nordyckich to partnerstwa sektora publicznego i banków w taki czy inny sposób.
So uh, that's also an observation then that all these um, E I D systems in the Nordic countries are partnerships, public sector and banks, one way or another.
Ale są też wady.
<clears throat> But there are also cons.
Jedna, jak na przykład
Um, one of them is that you could, like in Denmark and also Norway and Sweden, you end up in a monopoly situation.
w Danii, ale też Szwecji i Norwegii mamy monopol. To może sprawiać, że rozwiązanie E I D jest droższe, bo nie ma konkurencji, jest zamknięty model biznesowy.
Um, could make the E I D solution more expensive, it hampers competition, and uh, you can have closed business models.
Nie wszyscy mają konto w banku, a to jest warunek, żeby mieć E I D, więc nie każdy je dostanie, ale większość tak.
Um, not everybody has a bank account, so if that's a prerequisite to get an E I D, not everybody will get it, although most will.
Są też problemy, bo masz jedną tożsamość, której używasz wszędzie.
And there are some issues because you have one identity you use for everything.
Nie masz takich wycinkowych, więc wszędzie są e, ujawniane te same informacje, a to problem prywatności danych, wydawałoby się.
Uh, you don't get a targeted identity, you get the information, same information disclosed everywhere, which uh, has some privacy issues, of course.
Podsumowując, z doświadczenia powiedziałbym, że ustanowienie jednego E I D, jak w Danii, Szwecji czy Norwegii, to ciężka praca.
To sum up the learning points, um, I would say from history that establishing one single E I D for society, like Denmark, Sweden, and Norway, <clears throat> is really a hard exercise.
Wymaga wiele koordynacji i przygotowania.
It requires a lot of coordination and preparatory work, all banks to cooperate and agree that we, okay, we agree, we want this one single one solution, for example.
Wszystkie banki muszą współpracować, zgodzić się na jedno roz-, rozwiązanie na przykład. Być może w wielu krajach to jest nieosiągalne, ale no, tym krajom się akurat udało.
And it's likely that this is not achievable in most countries, although these three countries actually made it.
Taki łatwiejszy wydaje się system, gdzie jest
It's likely much easier to enable uh, a, a system where you have multiple electronic identities that work together in one system, like Finland has done.
wiele E I D, które są kompatybilne z jednym systemem, jak w Finlandii. Różne technologie, różne modele biznesowe, łatwiejsza innowacja dla nowych produktów czy rozwiązań.
Different technologies, different business model, easier innovation to bring in new products, new solutions in parallel to the existing one.
Także trzeba się dogadać co do jakości, poziomu bezpieczeństwa.
So you have to agree on the common quality, assurance level.
W Norwegii są wysokie, w innych krajach podstawowe. W Islandii też są wysokie, tak nawiasem mówiąc.
Uh, Norway is on high, uh, substantial in uh, Iceland is also high, by the way, and substantial in, uh, in the Nordics.
Ale w krajach nordyckich takie podstawowe. Jakie informacje są konieczne do stworzenia I D i zasadę zastosowania do wielu usług?
Which information do you need to from an electronic identity and this principle of reusability across services?
Uważam, że jak się nie ma jednego E I D, to żeby ekosystem działał, to trzeba stworzyć taki jak w Finlandii.
And um, I believe that to make uh, ecosystems that work, uh, when you don't have a single E I D, but you make an ecosystem like Finland that works across uh, whole society, and this broker integrator role is important role for scaling, include, and that could also include cross-border E I D.
On działa dla całego społeczeństwa, a rola brokera jest kluczowa dla skalowania i to by mogło objąć również transgraniczne E I D. Tyle na dziś.
That's all for today.
Dziękuję.
Thank you.